Zmienić majty.
Mimo tego, że na początku kompletnie nie była w gronie moich faworytów jako matka, to tutaj w tej konkurencji się zaprezentowała na pewno najlepiej i moim zdaniem to właśnie ona jest matką.
Ej, ale ja na przykład, że miałam młodszego brata, ja też bym wiedziała chyba, jak zmienić pieluchę.
Dobra, Candy, już wiemy,
W sensie, na szczęście mając 8 lat mi rodzice nie pozwalali zmieniać, w sensie nie kazali mi zmieniać Maćkowi pieluch. Cieszę się z tego powodu. Choć czasami mój nos alarmował, że jest taka potrzeba. Ale nie musiałam zmieniać pieluch. Ale widziałam, jak to robią po prostu. Ja bym się pożygał. Wiesz co, Toxic? Powiem ci tak, że patrząc na to, jakie na przykład Maciek walił kupska, jak był bobasem, a patrząc na to, co Remek... <laughs> Nie, Remek, nie, chodziło mi o Emmet, chodziło mi o Emmet, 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 chciałam powiedzieć Emmet, Emmet, kot, chodziło mi o kota, biłam do kota. Chodziło mi o kota, przysięgam, przysięgam, że chodziło mi o kota. O nie. O nie. Chodziło mi o to, że po tym jak mamy kota i to, że trzeba kotu, Emmetowi podmyć dupę po kupce albo tą kupkę posprzątać, to już mnie kurwa nic nie brzydzi.
że nie jesteś mamą.
Uspokój się.
No zobaczymy, Candy, to będzie
Możesz się
Patrz teraz, patrz.
wielki test.
uspokoić? Możesz się uspokoić, tak? No, uspokój się.
Ja jestem przekonany, że tutaj...
Że co?
O kurwa.
Ja pierdzielę.
Przez ramię będzie szedł.
Szalik.